Na zakończenie należy się zgodzić, że alergia jako nieprawidłowa reakcja na to, z czym się spotykamy, a więc oddychamy, jemy, dotykamy, jest problemem większości, jeżeli nie wszystkich młodych ludzi, nie tylko w Polsce, ale chodzi nam o Polskę, a więc i nazywają to starsi i mądrzejsi zagładą, Armagedonem, no to zachodzi pilna potrzeba zajęcia się tym trochę bardziej poważnie, niż tylko wyszukiwaniem pojedynczych objawów, robieniem na tym doktoratów, prac naukowych i takich hokus pokus. Wiemy już, że to nie ten jakiś tam alergen jest tą przyczyną, tylko związek przyczynowy biegnie do zaburzonej różnorodności flory drobnoustrojów w przewodzie pokarmowym. Te drobnoustroje, nie tylko bakterie, o których wiemy najwięcej i do których zawsze się odnosimy, regulują nie tylko nasze wchłanianie. To, co wchłaniamy, z czego budujemy nasze tkanki, z czego budujemy naszą odporność i z czego bierze się nasza szansa na przeżycie. A więc ta różnorodność. Jak to zrobić? Bogatsze kraje i te mądrzejsze, bardziej roztropne robią magazyny bakteryjne. To jest wszystko jeszcze w powijakach, dlatego że są dwa zarzuty bardzo poważne. Wyszukiwanie bakterii tych, które nie dotyczą danej społeczności. Dalej nie mamy żadnej wiedzy solidnej, żeby powiedzieć, jakie bakterie są nasze, mówiąc krótko, polskie. Jakie są bakterie w grupach wiekowych. Wiemy tylko jedno, że między osobnikami blisko mieszkającymi w danym kraju tylko 30% bakterii jest jakby wspólnych, a te 80% jest indywidualnych. Teraz weźmy pod uwagę, że te 80% jest tymi bakteriami, jeżeli są w tym asortymencie, które nam pozwalają przeżyć. Ale te 80% jest zmienionych. U kogo? U prawie wszystkich. Więc jak znaleźć normę? W Wielkiej Brytanii próbowano tej sztuczki. Od paru lat robi się wycinkowe badania bakteryjne w społeczeństwie. I coś tam wychodzi.
Dobrze. Czy stać nas na tworzenie magazynów bakteryjnych w oparciu o wiedzę, która jest niekompletna? Nie, nie w Polsce, za biedna. Nie w Polsce nie mamy przygotowanego zaplecza naukowego. Dalej nie mamy żadnej koncepcji. I znowu trafimy tak jak ze szczepionkami i innym różnym badziewiem, że będziemy to kupować w Niemczech, gdzie oni już powiedzą, ludzie, my tego już w ogóle nie używamy. Dobrze. Jakie mamy wyjście? Brać te bakterie lokalnie. To o tym zaraz. Dalej, uniemożliwić wyniszczenie bakterii w naszych przewodach pokarmowych. Jak? Jaka jest przyczyna, o której się nie mówi, się cichutko siedzi? Jest jedna i jedyna. To są, począwszy od gleby, zatruwanie gleby pestycydami, insektycydami, czymkolwiek, nawozami, wszystko, co tylko można wymyśleć. I potem środkami, które mają spowodować, że to, co powstanie, urośnie, będziemy jeść nie przez sezon, nie przez sobotę, niedzielę, tylko przez 5 lat. Czyli zatrucie planowe żywności. Dlaczego? Dlatego, żeby wykarmić tą ludność? Wcale nie. Tylko żeby mali cwaniacy i duzi cwaniacy zarobili jeszcze więcej kasy. To jest jedyna przyczyna. Ilość jedzenia, którą się wyrzuca w Europie, w tak zwanym cywilizowanym świecie, sięga połowy produkcji. To są miliony ton. Czy się kiedyś wyrzucało w moim dzieciństwie albo trochę wcześniej jedzenie do kosza, chleb do kosza, do śmieci? Nigdy. Także skończmy opowiadać te brednie o wyżywieniu ludności. Tylko powiedzmy, kto na tym zarabia, bo to jest istotne. Zarabiają ci, którzy nie wytwarzają, tylko produkują te preparaty, które my nazywamy żywnością. Czy winne są temu supermarkety? W jakim stopniu? Bo nie ma przepisów, które by im zabraniały skupować to wszystko. Można oczywiście powiedzieć, jak wysadzimy wszystkie supermarkety, to będziemy kupować w małych sklepikach i tak dalej, i tak dalej. Nie, bo te małe sklepiki też kupują byle co, śmieci.
Problem jest w ustawodawstwie, bardzo jasnym i spojrzeniu w twarz problemowi. Przez rządzących, tych, którzy wyznaczają tą politykę. I się spytać, chcecie wykończyć to społeczeństwo własnymi rękoma? Chcecie mieć w ciągu 20 następnych lat samych degeneratów zdrowotnych? Chcecie mieć inwalidów, rencistów, ludzi, których trzeba będzie wziąć na zasiłki? Bo o to się toczy bój, o przetrwanie w miarę zdrowego społeczeństwa. A więc odpowiedź jest prosta. Tylko i wyłącznie ustawodawstwo, które by zabraniało produkcji, bo to jest produkcja żywności wielkopowierzchniowej. Produkcja żywności wielkopowierzchniowej to jest diabeł. To jest szatan, gdzie my jemy nie tylko to, co tam powstało i urosło i w jakich warunkach to powstało, to jest już inna sprawa, ale te zwierzęta, te rośliny odżywiają się własnym albo cudzym nawozem. To jest armagedon. Tu się zaczyna armagedon, nie wcale w sklepie. A więc apel do ustawodawców. Zabronić w ciągu jednego dnia hodowli wielkopowierzchniowych. Zabronić pewnych form chowów klatkowych itd., itd. Przejść na mieszane gospodarstwa, które były, jeszcze ludzie żyją, bo ja też żyję i pamiętam te mieszane gospodarstwa, które wystarczały dla nas, żeby nas wyżywić. Różnorodnie. Jeżeli nie, to mamy tylko jeden wybór. To może najlepiej wszystkie dzieci, tak jak Herod, tylko nie do któregoś roku, tylko do 18 wziąć na Pałac Kultury i zrzucić, żeby się nie męczyły. Żeby się nie męczyły. Bo jeżeli nie przeprowadzimy radykalnego ustawodawstwa ograniczającego sprzedaż, wpuszczenie na rynek trucizny, która zabija naszą młodą część społeczeństwa, no to czego oczekujemy? Na to trzeba spojrzeć odważnie. Antybiotyki, hormony i nie dla wszelkich pomysłów ze Stanów Zjednoczonych. Nie. Dlatego, że oni na swoim obszarze doprowadzili do lokalnego zdegenerowania całego środowiska.
A więc jest wyjście? Jest wyjście. Gospodarstwa mieszane, ustawodawstwo, które by zabraniało produkcji wielkopowierzchniowych i produkcja żywności bio. W tej chwili bardzo dużo elementów do tej żywności produkuje się w Polsce, hoduje się w Polsce, to jest wywożone i potem kupujemy z Niemiec. Niemcy są w tej chwili największym producentem żywności bio. Jak? Przetwarzają to. Pamiętajmy jedno, że na przetwórstwie to jest największy zarobek. Zarobek w stosunku do głupich narodów. My się cieszymy. Kiedyś mnie uczono na historii, że polskie zboże tam szło rzeką Wisłą do Gdańska i było na cały świat rozsyłane. To nas uczyli na historii. To są największe bzdety, które można uczyć dzieci w programie historii. Bo jeżeli pójdziemy do Muzeum miasta Amsterdam, to tam zobaczymy przedstawioną historię bogactwa Niderlandów i bogactwa Amsterdamu. Główne bogactwo polegało na tym, że zboże z Polski, czy z terenów Polski, było wywożone, pakowane z dużych barek na małe paczki po 20 kilo, 30 kilo i wysyłane na cały świat. I to Holendrzy mówią, że na tym, na zbożu polskim powstało ich bogactwo. Robimy w tej chwili to samo. I znowu będziemy bzdury opowiadać o zdrowej polskiej żywności, o zdrowej polskiej ziemi. Tak, którą będą przerabiać Niemcy, Holendrzy, Francuzi i jeszcze jacyś tam, a my będziemy się zachwycać, że jemy bio. Można się tylko zachwycać nad własną głupotą. I dlatego to przesłanie o Amsterdamie, o wywozie półproduktów do Niemiec i sprowadzenie żywności bio, tymi zdaniami chciałbym zakończyć te moje wynurzenia na temat alergii. Z jednej strony zagłada, którą, tak jak wspomniałem, mądrzejsi i starsi jasno określili. Z drugiej strony pokazanie jedno. Tu w Polsce mamy jedyne miejsce w Europie prawdopodobnie, które spełnia wszystkie warunki, żeby do tego Armagedonu nie doszło. A jeżeli dojdzie, to naszymi polskimi własnymi rękoma i własną polską głupotą.